Witajcie, witajcie kochani w kolejnym odcinku tej promocyjnej serii filmików, w której opowiadam o tym, dlaczego projekt Tłusta Owca dla kobiet, społeczność jest tak ważna, dlaczego warto się jest przyłączyć do tej społeczności. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o takim życiu w obfitości, co ono oznacza. Dlatego, że często jako chrześcijanie, kiedy nawracamy się, kiedy poznajemy Jezusa Chrystusa, zaczynamy czytać Biblię, doświadczamy takiego okresu wielkiej miłości, ożywionej miłości w stosunku do Boga. Czytamy, modlimy się, szukamy, jesteśmy w społeczności też ludzi, którzy są gorący dla Boga i rozwijamy się. W szybkim tempie zaczynamy nabierać kształtów. Tak jak taki noworodek, który się rodzi i bardzo szybko przybiera na wadze. Ale z czasem ten rozwój zaczyna być powoli, powoli hamowany. Przez różne negatywne doświadczenia, przez rozczarowania, przez to, że widzimy, że to wszystko nie jest takie czarno-białe, że są takie sytuacje, w których nie wiemy, jak postąpić, nie słyszymy Bożego głosu, nie widzimy Bożego prowadzenia, nie rozumiemy bardzo wielu rzeczy, które Bóg do nas mówi. I ten nasz rozwój zaczyna hamować. I jest to smutne, kiedy spotykam chrześcijan, chrześcijanki, które kiedyś były gorące dla Boga, ale z powodu tych wszystkich trudności gdzieś stanęły w miejscu. Albo nawet się cofnęły, ponieważ kiedyś miały gorące serce, a teraz po prostu jest jakaś rutyna. Moim pragnieniem jest zobaczyć każdego chrześcijanina, jak wzrasta, jak się rozwija, jak każdego dnia poznaje Boga w coraz lepszy sposób, coraz głębszy, bardziej intymny i przez to też różne lęki, różne niepokoje, różne problemy, które były związane z takim naszym wewnętrznym życiem, z charakterem, z emocjami, że to wszystko puszcza. Tak to powinno przebiegać. Powinniśmy być coraz bardziej, w coraz większym stopniu uzdrowieni przez obecność samego Boga. Żeby to mogło nastąpić, musimy być zanurzeni w takim zdrowym środowisku. Nie każdy z nas niestety ma taką możliwość, żeby być w zdrowym kościele, w zdrowej wspólnocie, gdzie wokół ma ludzi, którzy pomagają mu w tym wzroście, tak? Zachęcają go, inspirują, gdzie jest dobre nauczanie, gdzie jest dobre prowadzenie, gdzie jest takie czułe duszpasterstwo. Niestety w bardzo wielu kościołach, nawet kiedy już mamy jakąś wspólnotę, gdzieś należymy, nie doświadczamy wystarczającego wsparcia, nie mamy wystarczająco dużo zachęty, czy też pewnych zasobów, możliwości również, by ćwiczyć pewne umiejętności, by się rozwijać, żeby używać darów duchowych, żeby rozwijać owoce ducha. To wszystko może być zahamowane przez to, że otoczenie nie sprzyja.
Być może nawet niektórzy z Was byli w takich społecznościach, które były wręcz toksyczne, gdzie nie pozwalano nam się rozwijać, ponieważ ktoś był zazdrosny albo czuł niepokój, że rozwijamy się nie w tą stronę, co trzeba. I ten rozwój właśnie został w nas zahamowany. Tak więc społeczność Tłusta Owca, która już niedługo, 8 grudnia wystartuje, jest takim miejscem bezpiecznym, gdzie jest przestrzeń do rozwoju, gdzie wokół mnie będą inne kobiety, które tak samo pragną być zdrowe <laughs> emocjonalnie, duchowo, które są pobudzone intelektualnie, żeby poznawać pewne zagadnienia, by wiedzieć coraz więcej, które mają zdrowe małżeństwa, które potrafią tworzyć zdrowe relacje. Kobiety, które też nie mają problemu z tym, by wspierać inne, ponieważ są <laughs> dowartościowane, szukają tej wartości w Bogu, a nie w sobie, a nie w tym, co potrafią dokonać, czy kim są, tylko opierają się na Bożym Słowie. I przez to też potrafią wspierać inne, ponieważ nie muszą się porównywać, nie zazdroszczą, nie ma jakiejś konkurencji, nie ma współzawodnictwa. Tak więc projekt Tłusta Owca będzie właśnie takim środowiskiem, w którym będzie można wzrastać. Taka szklarnia dla duszy, w której wszystkie roślinki mogą się rozwijać, mogą to robić we własnym tempie, nie są poganiane, nie są popychane, są inspirowane i prowadzone przez przykład, a nie przez przymus. Jeżeli jesteś zainteresowana tą społecznością, to link do zapisu na listę zainteresowanych znajdziesz tutaj pod filmikiem, jak również w moim biogramie. Zapraszam Cię serdecznie, ponieważ będzie to dobre miejsce dla każdej wierzącej kobiety.